Cześć moi drodzy, tutaj Ślepy, jak mówiłem ostatnio, dzisiaj macie filmik z Minecrafta, tym się na razie zajmuję, na to pozwala mój sprzęt, zresztą nie tylko. No ale póki co zacznijmy bawić się klockami. Jakieś błędy mi tu wyskakują z Optifine'a, mniejsza o to. No, pokażę, co już tu zrobiłem. No wiadomo, pierwsze co robimy, no to robimy kopalnię, prawda? No to w sumie zejdźmy do niej, no widzicie, już tutaj troszeczkę rzeczy mamy zdobytych, także trochę to trwało. O, miedź możemy sobie zestakować, proszę bardzo. No to będzie w sam raz do piecyka. No, poza tym, że trochę węgla mamy mało, ale to nic się dołoży. Ja po prostu was na razie oprowadzę, pokażę co i jak to tutaj się bawię, no bo to jest w sumie zabawa, nic konkretnego. W zasadzie kiedy ja zacząłem grać w Minecrafta, zacząłem się tym interesować, no to był rok 2011, 12, CTSG, Minecraft.pl, te sprawy. O kuźwa, ale spadł. Dobra, schodzimy na dół, gramy na trybie pokojowym, bo tutaj troszeczkę no, creepery zaczęły mnie atakować, zwłaszcza w kopalni. No, także przejdziemy się długie tunele, trochę się tu wydobyło, ale mniej więcej po prostu wam pokażę, co tu mamy. Głównie w skrzynkach, no, stół kowalski, te sprawy. No, redstone, trochę miedzi, nie wiem po co, no ale może się przydać. Kto wie, kto wie. Także no tutaj troszeczkę diamentów też się zdobyło. Ale mówię, jeżeli chodzi o granie tak na co dzień, no to oczywiście wiadomo, z mobkami się tłuczę, aczkolwiek cóż, trochę nadużyłam tego słowa, zwracajcie mi na to uwagę, co chciałem powiedzieć, mianowicie, wiecie, tam jakiś creeper jak mi wyskoczy, to mi nie przeszkadza, nie? Ale jak już chodzę i chcę wam o czymś powiedzieć, to wolałbym się tutaj z nikim nie tłuc. Dobra, tutaj zacząłem robić dużą taką komnatę czy coś, pomieszczenie, no to dokopałem się, jak widzicie, do lawy, oczywiście troszeczkę zaklinania, wiadomo. Co mamy tu w skrzynce? A mamy diamenciki na przykład, więc jakby co, no to <laughs> wiadomo, nie?
Lepszy sprzęt, te sprawy. No tu wam więcej nie będę pokazywał niż jest, bo no, nie ma co oglądać. No troszeczkę wiadomo, tam węgla, nie węgla zostawiłem, bo po co to komu dźwigać. Zawsze jakieś tam, wiecie, się przydadzą nam dodatkowe surowce w razie kryzysowej sytuacji. No ta kopalnia jest cały czas rozwijana, także tutaj o, tu możemy sobie wskoczyć. Dlaczego o tym mówię? Bo zacząłem kopać tunele takie. O, tu nie mogę dojść? Co jest grane? Zaklinowałem się! Kuźwa! Nie! No, dobra, wskoczył. Dosyć długie tunele, całe E i tak dalej. Wybaczcie mi przez to. No, dawno się nie nagrywało. No, ja robiłem takie tutaj, wiecie, tunele. Dosyć długie, no może troszeczkę szybciej podbiegniemy, no bo tutaj to troszeczkę nam zajmie. Tak jak powiedziałem, większość surowców zostawiałem i fajną taktykę odkryłem, jak sobie robić tuneliki. Także lecimy sobie tak i zostawiamy po dwie kratki, tak? Po dwa bloki. Raz, dwa i widzimy mniej więcej, co mamy tutaj do zgarnięcia jeszcze, nic nie pomijając mniej więcej. No i to jest taki poziom 12, czyli jeszcze te diamenty można tutaj spotkać. Mówię, nabiegałem się tu strasznie. Tam był też jakiś tunel. Mniejsza o to, no taka, wiecie, forma zabawy. Człowiek bez pracy nie ma co robić, więc no, ze 3 dni się bawiłem. O, czekajcie, coś tu było? Tak, tu było żelastwo, mam czym wykopać. Chyba nawet nie, ups. Dobra, mniejsza o to. Jak widzicie, mamy chlebek, także już wioskę wieśniaków odwiedziłem. Jest kawałek dalej. To jest taki teren bardziej wyspowy, zaraz wam pokażę z zewnątrz, tylko się stąd wydostańmy. No chyba, że się gdzieś tutaj kuźwa zgubię w tych moich tunelach. Wykopanie takich tuneli nie trwa długo, więc każdemu polecam. Dobra, zaraz się stąd wydostaniemy, yeah. Kurczę, powinienem sobie jakąś mapę tutaj skraftować czy coś. Dobra, idziemy na górę. Kto będzie kuźwa oglądał kopalnię? Lecimy, lecimy, lecimy. Szkoda, że nie można szybciej. Ale cóż, znajdę pewnie na to sposób. Jest tego na YouTubie pełno poradników i innych rzeczy, także na razie wydostajemy się. Mówię, pierwszy filmik nie będzie za długi, tylko wam pokażę, co my tutaj mamy. Te schody tutaj w ogóle dokończę, bo ciężko skakać. Wiadomo, na automacie, ale jednak, nie? Dobra, wiecie, automatyczne skakanie.
Pokażę mniej więcej, co tu mamy. W neterze już byłem, tak, szczerze wam powiem. Z gastami nie daję sobie rady, jak mi jeden wyskoczy, to już dupa. Latają za mną cały czas, o kurde. Tutaj wam też coś pokażę, jak tylko się dostanę na górę. Postanowiłem coś zrobić ala pułapkę, żeby się pobawić. No i tam teoretycznie ja siedzę, czekam na to, co tu wpadnie. Ale chyba myślę, zrobię z tego jakiś tam domek, dobra, mniejsza. Ale trzeba zużyć materiał, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli chodzi o klatkarz, no to z Optifine'em praktycznie nie ma problemu. 70 klatek na tym moim złomku. No wiecie, i trójka drugiej generacji, słabsza grafa, no i to tak wygląda. No tam jakiś krzyż, bo wiadomo, często się gubiłem tutaj. Wiadomo, sobie wyłączyłem portal, w razie by mi coś wpadło, także cóż, dzień się kończy i w zasadzie to też kończymy ten krótki odcinek. Będę wam pokazywał, co tu się zmieni, gdzie wyruszę, a jest gdzie wyruszyć, bo już troszeczkę sobie w stronę zachodu, o tam, tam, tam popłynąłem łódeczką i jest co zwiedzać tak na dobrą sprawę, tylko trzeba się na to przygotować. No i oczywiście ile razy ja tu nie zginąłem, to wam nie mówię, zresztą widzicie pewnie po moim tutaj doświadczeniu, że trochę go jest mało, no bo jak się ginęło po kilkanaście razy, no to wiecie, te całe kopanie surowców tutaj na niewiele nam się zdało. No, pokraftowałem sobie tam troszeczkę rzeczy, bawiłem się w enchanting i tak dalej. Dało to radę. No, zobaczymy, co będzie dalej. Mam pewien pomysł, może uda się go zrealizować, ale o tym może w którymś z przyszłych odcinków. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to. No i oczywiście kliknijcie dzwoneczek, żeby były te powiadomienia, żebyście nic nie pominęli. Także ja się na dzisiaj z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!